Siemanko, tutaj Ciborg, a to jest gra S P S C P zero osiem siedem i odpowiedź na filmik Wonzaja. Jestem na osiemnastym piętrze i będę schodził dalej w tym horrorze. Gdzie ja dojdę, gdzie ja dojdę? Jak na razie gra jest naprawdę interesująca, fizyka gry jest tak super, że sterując postacią, postacią to się jakby ważyła sto pięćdziesiąt kilo, a jej głowa była pusta, bo myszką rusza się świetnie. A sterowanie w lewo, w prawo to Jezu, to masakra. Jestem na poziomie dwudziestym, zobaczymy, gdzie dojdę. Czy to jest tak, rzeczywiście to jest horror. A jak na razie grafika, no widać Crysis Engine trzy na bank. Wszystko się ładnie świeci, zobaczcie jaka tekstury, no przepiękne. Smródki, ojobóstwo, dwadzieścia jeden. Dobre jest to, że jak naciśniesz Escape, to się gra wyłącza i od początku wszystko. Więc trzeba uważać, żeby czegoś nie przycisnąć, że gra się nie włącza i od początku schodzić całe te po schodach w dół i w dół. Założę się, że gra chodzi o to, że będziemy schodzić tak, aż się zesramy. Czy pewnie tu jest z tysiąc albo z milion tych stopni i po prostu schodzić i schodzić i schodzić i schodzić. I chodzi o to, żebyś nie zwariował w czasie, dlatego to jest horror, bo jest ciemność, smródki, ojobóstwo. I ten głupi dźwięk. dwadzieścia cztery. Ciekawe jakie... może coś widziałem, nie wiem. Jak na razie nic strasznego nie widziałem, żadnych cieni ani nic, nie wiem. Może wy zobaczycie, będziecie to oglądać. Albo jakieś rzeczy, nie wiem, może w trakcie jak będę ten materiał jeszcze raz oglądał, to coś ciekawego zobaczę. Jak na razie wszystko wygląda tak samo. Oprócz liczby, no właśnie ten poziom mój, co się zwiększa. Mam dwudziesty szósty teraz. Bardzo ładnie, Wonzaj ma rację, fajnie tu się skilluje, mi się podoba. Tylko ta postać, którą steruję, mogła być lżejsza. Dla, jak dla mnie jest za gruba. Jeszcze nagrywam to na żywo, ciekawe czy się czegoś wystraszę. Będę płakał jak mała dziewczynka. Wątpię. Ale zobaczymy. Może... <gasps> Jezus Maria! A, ha, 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 się... dwadzieścia osiem, się wystraszyłem. <laughs> Dobre, dobre, dobre.
Ciekawe, czy coś teraz jeszcze będzie. Nie, no przyznaję się, bez bicia, wystraszyłem się tego czegoś. Dobre, dobre. O, widzi... Nie wiem, mam takie wrażenie... Nie, nie, może mi się wydaje. Nie wiem, gra fajna, na razie wystraszyłem się naprawdę. dwadzieścia osiem, trzydzieści, ciekawe co jeszcze tu będzie. No formalnie nie mam tu jakiejś broni ani nic, tylko idę przed siebie i schodzę na dół, to jakieś odgłosy, jakieś krzyki pewnie będą, nie? No ale nie powiem, że jak się skupiasz na tych schodach, trzydziesty pierwszy level, to naprawdę można się wystraszyć. <laughs> Ale to było dobre. Jedynie co ostatnio to się bałem, to jak oglądałem Panono-, Paranormal Activity. To jest straszny film. Nie wiem. No wejdę dalej moim grubaskiem. Ciekawe gdzie dojdę. Uff. Napięcie rośnie. Ciekawe czego... O! Nie wiem jak wy, ale znowu mnie dreszcze przeszły. trzydziesty trzeci poziom. I co tak będzie mnie straszyć? Nie polecam, jak ktoś ma słabe serce. No. <laughs> trzydzieści cztery, trzydzieści czwarty poziom, ura, w WoWie taki nie miałem nawet jeszcze. O, coś mi się zawiesiło, ale kręcimy dalej. Założę się, że to jest jakiś ruski bunkier, bo tylko ruskie tak wyglądają. Znaczy takie ja mam zdanie. Zawsze się czuję jak w jakimś ruskim filmie, horrorze. Brakuje tylko jeszcze takich z krwi ru-, e, ruskich napisów. Czy level. O. Dźwięk. Wiatr. Albo bąki mojej babci. Nie wiem. Za, mówię, trzydziesty ósmy poziom coś będzie, albo trzydziesty dziewiąty. Bo to tak głupio, jak na pewno czterdziesty coś będzie. trzy, dwa, jeden i... O, to trzydziesty dziewiąty. Wstrzymuję oddech. Teraz. Pewnie coś mnie zje. Albo coś wybuchnie, krzyknie. To na pełnej czterdziestce. O, to ludzie, którzy mają czterdzieści lat, uwaga. Już jestem coraz bliżej. I... O, znowu ten dźwięk. Dobra, pięćdziesiąt na P... czterdzieści jeden, tfu. Dźwięki są coraz bardziej. Może zbliżam się do końca. O! Kurwa. Sorry <laughs> za przekleństwo, ale znowu się wystraszyłem.
Naprawdę... <laughs> To jest tak śmieszne. <laughs> Idzie, idziesz sobie, idziesz, pierdzielisz o, o tej grze. Wiesz, że on, że to horror, ale i tak mnie ciary przechodzą, jak ja to widzę. <laughs> Normalnie niesamowite. O, znowu, ale tym razem się nie przestraszyłem. No się zagadałem. I co ma to tak prze... Nie, ja czekam na coś nowego, bo to... Dobra, tych cieni może być co chwilę, ale... Ludzki umysł w końcu to zniesie i nie będę się już bał. No, czekam na coś mocniejszego. To. W ogóle, nie wiem, nie czytałem, nie wiem co to za gra, ja tylko wchodzę, właśnie wróciłem z egzaminu z filozofii. Patrzę, o, Wonziu wstawił nowy filmik, czas obejrzeć, coś ciekawego, coś śmiesznego, coś o jamniku. No i oczywiście strzał w dziesiątkę. No to robię sobie odpowiedź na ten filmik. <clears throat> Nie wiem, jak on długi będzie. Najwyżej go potnę. Będzie trzeba. On, Wonziu chyba na dwudziestym skończy, ja już jestem dwadzieścia więcej. No na pewno kto będzie chciał obejrzeć i wiedzieć, o co chodzi, to sobie obejrzy. Ja wstawię oczywiście napis, jeśli chcesz to oglądać, jeśli nie chcesz się dowiedzieć, o co tu chodzi, albo sam zagraj. O, patrzcie, patrzcie. O, o. To było bardzo ciekawe.